Hej kochani, witam Was w pierwszym vlogmasie. Jak widzicie, założyłam sobie czapkę, ale jakoś chciałam tak w tego pierwszego dnia zaznaczyć, wiecie, jaki okres nam się teraz rozpoczyna, ale nie bójcie się, nie będę w niej chodziła <laughs> cały dzień. No i co? Z boku Adaś słucha sobie bajek, bo tak to bym nie mogła tutaj na spokojnie nic powiedzieć, także pewnie coś tam będziecie słychać w tle, no ale mówię Wam, z nim inaczej by się tego nie dało zrobić, żebym mogła chociaż chwilę na spokojnie pogadać. No i co, plan, powiem Wam, na tego vlogmasa był zupełnie inny, w sensie ten pierwszy dzień myślałam, że normalnie rozpocznę w domu i zrobimy jakieś dekorowanie czy coś, ale musiałam pojechać do miasta, w którym mieszkają moi, moi rodzice. Spałam tutaj właśnie, bo za chwilę z Adasiem wyruszamy na zakupy, czekamy tylko aż się skończy. Dokładnie mamy za dziesięć dwunastą, także zaraz będziemy, wiecie, mogli ruszać do sklepów. Bo w sumie najważniejsza dla mnie rzecz to nie jest rzecz świąteczna. Chcę kupić taki, taką matę nawierzchniową na łóżko, bo wiecie, my mamy łóżko i na tym mamy taki top materac i wiecie, no jak Adaś był mały, nieraz miał, ulewał, zdarzały mu się czasami jakieś wpadki, to wiecie, to po prostu, żeby było zabezpieczone, to, to łóżko właśnie było przykryte tym materacem i ja ściągałam pokrowiec i prałam, ale już no ma z dwa lata ten właśnie ten materac nawierzchniowy i stwierdziłam, że już pora by go było wymienić, ale myślę, żeby go teraz nie wymieniać na znów taki top materac, tylko na taką matę, co można spokojnie wyprać, bo z tamtego można było prać jakby też pokrowiec, ale wiecie, trzeba by to było ściągać z tej pianki, potem się mordować, bo to się ciężko zakładało, a teraz stwierdziłam, mamy wygodne łóżko, nie potrzebujemy go, wiecie, dodatkowo okrywać czymś, w sensie jakąś pianką, tylko że chcę taką matę właśnie, one są niby nieprzepuszczające wilgoci, ale oddychające i chcę właśnie sobie zajść do Lidla, bo ponoć są teraz jakieś promocje. No i stwierdziłam, że przy okazji właśnie popatrzę na jakieś dekoracje, bo widziałam w gazetkach yy, i w Pepco, i w Biedronce, że są fajne rzeczy. A czy powiem Wam tak, my nie będziemy mieć w tym roku choinki w naszym, wiecie, że teraz mieszkamy na jednym pokoju. Adaś to jest takie dziecko, której ta choinka by nie dała świętego spokoju, a raczej on tej choince. Także stwierdziłam, że chcę bardziej udekorować, wiecie, światełkami jakimiś. W ogóle dajcie znać, bo powiem Wam, że szczerze mówiąc na mnie chyba na jeszcze większe wrażenie i klimat sprawiają światełka niż choinka. Może jestem dziwna, ale uwielbiam światełka. No wiadomo, że choinka jest sama w swoim rodzaju i tylko się daje ją w tym jednym, w tym jednym czasie, ale jakoś te światełka dla mnie robią taką atmosferę, także mam w planach kupić, jak to się mówi, girlandę? Albo nie, no coś, takie oświetlenie na okno, ale też nie za długie, bo Adaś też by się na pewno y, tym zainteresował. I jeszcze myślałam o zrobieniu takiego stroika, to właśnie mi się spodobało w Rossmannie, od dzisiaj wchodzi, także może jeszcze będzie. Y, Mają być takie, jest właśnie na pierwszej stronie pokazane takie gałązki i na tym jest dekoracja z dwudziestu na piętnaście złotych, takie gwiazdki świecące i bombki przezroczyste ze złotym brokatem. I bardzo mi się to spodobało, tylko wiecie co, tych bombek jest, są cztery.
I tak sobie myślę, że no chyba będzie to trochę ubogo wyglądało, cztery bombki. Także ja mam też trochę bombek takich przezroczystych i waham się. Albo sobie kupię to, albo właśnie w Biedronce mają być same takie, bo mi się bardzo podobają takie teraz są, wiecie, nie takie lampki, lampki, tylko na takiej żyłce, takie gwiazdki właśnie mi się podobają. No i myślę, żeby sobie kupić może te same te gwiazdki, a swoje bombki dać, albo zobaczę, jak bardzo mi się spodoba, to w Rossmannie to kupię i to, i to, wiecie, kiedyś się na pewno przyda. Więc jak będę w Biedronce, to jeszcze jakaś mała spożywka na pewno. No i jeszcze jak mi się uda, to jeszcze bym poszła do galerii, bo mojemu mężowi są potrzebne spodnie i czapka. Szczerze mówiąc, nie wiem, czy ogarnę to wszystko z Adasiem w wózku. On dosyć jeździ, ale do pewnego czasu. No zobaczymy. Najpierw porobię te najpotrzebniejsze zakupy, o których myślę, czyli właśnie ta mata i te światełka, a najwyżej do galerii pójdę innego, innym razem, jak już Adaś nie wytrzyma w tym wózku. Także tak, bo gadam, gadam, a już jest no, za siedem, także możemy się na spokojnie zbierać. No i na pewno się do Was potem odezwę z tym, co kupiłam. No a potem już pod wieczór otwieranie kalendarza adwentowego. Adaś też już przygotowany, tak? <laughs> Czy waszym zdaniem dzieci są jeszcze słodsze, jak są ubrane w te wszystkie zimowe rzeczy? Wróciliśmy z zakupów, powiem Wam, że zakończyły się średnim powodzeniem. Chociaż w sumie to, co najważniejsze, chciałam tą matę i chyba na początku filmiku powiedziałam, że w Lidlu są te promocje, nie chodziło mi o Iska. No i też Wam ponagrywałam, dużo jest też fajnych dekoracji świątecznych, chociaż cenowo w porównaniu z Biedronką czy Pepco to wypadają dosyć drogo, także ja tam nic z dekoracji nie kupiłam. No i co, jeśli chodzi o tą matę, to pani mi powiedziała, że, bo tam właśnie rozmawiałam z taką panią, że w sumie ta mata tak stuprocentowo nie chroni, więc lepiej, żebym sobie wzięła takie y, prześcieradło, y, wiecie, y, z które pod spodem ma taką ceratkę i nie przesiąka. No i właśnie też było w promocji za siedemdziesiąt pięć złotych, tam z iluś, ze stu trzydziestu chyba. No, od, obawiałam się, czy będzie oddychać, ale pani mówi, że y, oddycha, jest, jest oddychające, także, także wzięłam, czyli to, co najważniejsze w sumie, w sumie kupiłam. Potem byłam w tym Rossmannie, to w Rossmannie tylko chusteczki, bo te, o których mówiłam, bombki, nie było ich. Pani mówi, że one już były, niby gazetka od dzisiaj, ale już one były na sklepie wcześniej, także przeszłam cały sklep i nie było ich, mówi, albo ich nie dostali, albo już wyprzedane, także niestety. No, w galerii byłam, to jedyne rzeczy dla mojego męża, które mi się podobały, to były w Diversie, ale jak się spytałam i było fajnie, jak się przekroczy dwie stówki, to yy, minus trzydzieści na każdy produkt.
A, i nawet by mi się właśnie uzbierało, bo spodnie chyba tam kosztowały sto osiemdziesiąt, a czapka sześćdziesiąt, taka fajna, no ale wiecie, minus trzydzieści to by całkiem spoko były ceny, ale pani mówi, że nie ma, wiecie, zwrotów gotówki, tylko na kartę podarunkową, a ja nie przepadam na kartę, bo wiecie, bo potem trzeba coś tak jakby na siłę szukać, także stwierdziłam, że pojedziemy z moim mężem w czwartek, bo mówi, że pojedzie, chociaż mój mąż jest anty, taki typowy chłop, antyzakupy, także razem się przekonamy, czy pojedziemy na te zakupy. No i potem na koniec Biedronka, no powiem Wam, na te, w Biedronce najbardziej liczyłam na te ozdoby i szukam, szukam, oczywiście nie ma i pytam się pani, a pani mówi, no gazetka od dzisiaj, ale te ozdoby od trzeciego, także powiem Wam, będę się na pewno wybierała tego trzeciego po te lampki i zobaczę, jak tam te gir-, girlandy będą wyglądać, no powiem Wam, właśnie tak porównałam cenowo ten Jysk, Rossmann, to, to jednak w Biedronce wypadają fajnie cenowo, także y, przejdę się na pewno, no i tu Wam pokażę przy okazji, co kupiłam, malutkie zakupy w Biedronce, powiem, i tak było mi ciężko wrócić, pogoda niby fajna, bo słoneczko trochę się naświetliliśmy, chociaż wiadomo, wszyscy by chcieli w tym okresie już śnieg, no ale wiecie, lepsze to niż deszcz, ale się tak upociliśmy, ubrałam nas z Adasiem, bo wiecie, jeszcze dwa dni temu był śnieg, także poubieraliśmy się tak, a w tym słońcu z tymi rzeczami, to powiem Wam, nieźle się <laughs> upociłam, także tutaj wzięłam tylko takie małe zakupy. Życzenie mojego męża polędwiczki. Tu jakiś nowy hortuś owocowo-warzywny, to wzięłam Adasiowi do spróbowania. Kabanosy z sokolików nigdy nie miał, powiem Wam, ja byłam sceptycznie nastawiona do kabanosów chyba po tych gryzalach. Wydaje mi się, że ma, mają nie, naj, nie najlepszy skład, a te sokoliki mają całkiem, całkiem, także mu wzięłam. Papryka trzykolor była na promocji, coś co uratowało nam życie i może jak nie macie yy, pomysłu, jakie, jaką dziecku dać przekąskę, to Adaś uwielbia rodzynki. A wiecie, rodzynki, można powiedzieć, takie zdrowe żelki, bo nie ma tam nic jeszcze, tylko oprócz rodzynek troszeczkę oleju. No i zdrowa przekąska. No powiem Wam, zajadał, także nawet się zbytnio, no tam próbował kilka razy wyjść, ale, ale rodzynki pomagały. No i powiem Wam, z tymi rodzynkami też przygoda, bo na początku byliśmy w Biedronce, potem ledwo wyszłam z tej Biedronki, już byłam pod, pod Rossmannem i ja mówię, kurde, Adaś rodzynki w tych rękach i wiecie, zapomniałam dać pani do skasowania i na koniec sklep, na koniec zakupów się wracaliśmy i oddałam te trzy coś. Pani mówi, jakby się tak każdy <laughs> wracał. Ja mówię, no wie pani, nawet za trzy złote by mnie w sumie nie gryzło, także wróciliśmy się oddać. Kola i sok kapi i tyle.
Przychodzę już zakończyć pierwszego vlogmasa. Jeszcze sobie otworzymy na koniec kalendarz adwentowy. Ja mam kalendarz z Alverde, jako że jestem miłośniczką naturalnych kosmetyków, a jest w przystępnej cenie. Wiem, że oryginalna cena do dostania w Niemczech chyba za osiemdziesiąt dziewięć złotych. Na Allegro był na początku, tak mi się wydaje, listopada, czy nawet wcześniej za sto trzydzieści, a teraz już widziałam za około sto siedemdziesiąt, także przebitka jest niezła i wiem, że im bliżej grudnia potrafią być naprawdę ceny dosyć wysoko wywindowane. Adaś ma kalendarz z Kindera, ale już zjadł swoją czekoladkę, bo już śpi, także ja Wam pokażę, co będę miała w tym kalendarzu dzisiaj. No i co, powiem Wam, że nie do końca jestem zadowolona z tego, jak on wyglądał. Myślałam, żeby bardziej była świąteczna atmosfera.
czyli że już coś kupimy, jakieś dekoracje, coś przystroimy. No ale tak jak mówiłam, to co chciałam w Biedronce dopiero będzie dostępne od czwartku, także mam nadzieję, że wtedy uda mi się dorwać to, co chcę i wtedy zaczniemy wspólnie stroić nasz dom, czy tam nasz pokój, <laughs> można powiedzieć, ale wiecie, tak jak to w życiu, nie wszystko idzie zaplanować, także mam nadzieję, że mimo wszystko filmik Wam się podobał. To jest w ogóle mój pierwszy vlogmas, jaki kręcę w życiu, także miło będzie mi, jeżeli zostawicie kciuka w górę, oczywiście jeżeli Wam się ten filmik spodobał, komentarz i subskrypcję, bo patrząc w statystyki wiem, że dużo ludzi ogląda, a mnie nie subskrybuje, a wiecie, potem nie wiem, czy te osoby mnie oglądały z przypadku, czy po prostu nie, nie zasubskrybowały mnie, a lubią mnie oglądać, a dla mnie to jest informacja, że wiecie, to co robię jest fajne, a jeżeli wiecie, nie widzę żadnych postępów, to się zastanawiam, czy może coś zmienić, żeby było dla Was jeszcze fajniejsze to do oglądania. Oczywiście zostawiajcie też sugestie na dole, co byście chcieli widać, widzieć w tych filmikach. No i co, pokazuję Wam, co mam w tym kalendarzu, no i będę się z Wami żegnać i widzimy się już w kolejnym vlogu jutro.
Także tak wygląda ten kalendarz. Tutaj szóstka niestety już wciśnięta, bo powiem Wam, łapałam go kiedyś jakoś tak i nacisnęłam, ale na szczęście nie wiem, co jest. Z tyłu jest napisane, co jest w tym kalendarzu, ale ja nie zaglądałam, żeby wiecie, nie psuć sobie niespodzianki. No i bardzo podoba mi się ten kalendarz, fajnie wygląda, jest takich dosyć sporych rozmiarów. Nie wiem, widzicie, przyłożę swoją dłoń, to, to taki dosyć spory. Gdzieś słyszałam, że jest wzorowany na dom Kevina samego w domu. Powiem Wam, że nie pamiętam dokładnie, jak ten dom wyglądał, więc yy, może tak jest. W ogóle mam nieładne paznokcie i tak głupio otwierać yy, ten kalendarz, gdzie widzicie taką moją yy, średnio wyglądającą dłoń, więc pomyślałam, że może w kolejnym yy, którymś z filmików zrobimy sobie malowanie świątecznych paznokci, ale to będzie yy, nie żaden, wiecie, tutorial, bo ja jestem osobą, yy, zawsze się śmieję, że antytalentem jestem. Yy, Także może to będzie, yy, razem spróbujemy coś stworzyć dla osób, które tak jak ja nie umią po prostu robić fajnych wzorków i nie mają zdolności manualnych. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Także czekajcie, jeszcze szukamy jedynki. Powiem Wam, że już się nie mogę doczekać, co tam będzie. Jedynka, jedynka, jedynka i powiem Wam, że jestem ślepa i nie widzę. Aha, dobra, teraz widzę. Po jakimś czasie zauważyłam, że to są drzwi, czyli chyba najważniejsze. Także zaczynamy. Już widzę chyba, że to będzie jakiś y, mały żel pod prysznic, biokurkuma. Nie wiem, czy będą napisy po polsku. Y, jestem zaskoczona, nie ma napisów po polsku. Niemieckiego się nigdy nie uczyłam, uczyłam się francuskiego. Ale czekajcie, czy coś uda mi się wywnioskować? Halo, ostrość. Y, biokurkuma. Najpierw sobie może powąchamy. Znaczy ja powącham i powiem Wam, y, jakie mam wrażenia.
O, no, przyjemny zapach. Powiem Wam, że spojrzałam sobie tak, tak kątem oka na tył, myślałam, że może będzie coś napisane po polsku, ale nie jest. Ale po konsystencji wydaje mi się, że będzie to żel pod prysznic. Jeszcze sobie y, wpiszę w tłumacz i tak wiecie, spoglądałam kątem oka, żeby się y, nie dowiedzieć, co jest w kolejnych. Chociaż tak bym może nie <laughs> zrozumiała, to może taki plus. No, także takie coś fajne. Wiecie co, my dużo wyjeżdżamy, także będzie coś podręcznego i z fajnym składem. I tak, tak kończę tego vloga. Dzięki za oglądanie i do następnych. Pa, pa!